Cześć wszystkim! Dzisiaj witam Was w filmiku o ulubieńcach y, sierpnia. Tak? Sierpnia. Jezu, czas już leci po prostu chorobliwie szybko. E, już praktycznie wracam z powrotem na uczelnię i po prostu jestem w szoku, że znowu usiadłam i kręcę ulubieńców sierpnia. No ale e, trzeba nakręcić i trzeba e, po prostu pogodzić się z tym, jak szybko leci nam czas. E, chciałam, żeby ten filmik był dość taki szybki, więc od razu zabiorę się za produkty, bo ostatnio moje filmiki są po prostu za długie. Um, chociaż dużo z Was wytrzymuje do końca i je ogląda, także e, cieszę się za to i bardzo Wam dziękuję. E, a ja zaczynam e, od moich ulubieńców. Pierwszy ulubieniec, który mam na e, dłoniach, to jest lakier i nie wzięłam go ze sobą. E, to jest lakier z firmy Jessie i on jest w kolorze z serii Sophia, w kolorze True Blue. Zdjęcie jego wstawię gdzieś, żebyście zobaczyły, ale on po prostu trzyma się na dłoniach dość długi czas i po prostu pięknie wygląda akurat na moich teraz krótkich paznokciach i jestem z niego bardzo zadowolona. Także to ten lakier. Kolejna, kolejna rzecz to są korektory z firmy N Y X, N Y X, jak kto woli. H D Photogenic Concealer i ja o nich już wspominałam w filmiku. I tutaj mam dwa kolory, ten jest C W zero trzy, a ten tutaj jest po prostu C W dziesięć Yellow i on jest naprawdę y, żółty. Pokażę Wam na zbliżeniu, jak one wyglądają e, obok siebie, ale ten yellow jest naprawdę żółty. Um, I chcę sobie jeszcze kupić ten jaśniejszy trochę od tego C W zero trzy Light, C W zero dwa by było. E, I miałam go wcześniej i one są świetne, e, sprawują się na mojej skórze super, mam je akurat dzisiaj na sobie e, i cienie pod moimi oczami są zakryte, trzyma się cały dzień. Zauważyłam, że czasami zbiera się tutaj w zmarszczkach pod oczami, ale nie wiem od czego to, jaka, dlaczego tak się robi tylko czasami, a nie zawsze albo w ogóle. Więc y, kolejna rzecz, pozostając w temacie moich pozostając w temacie moich cieni pod oczami, y, ja zawsze twierdziłam, że mam dość duże cienie pod oczami y, i twierdziłam, że to jest genetyczne, bo mój y, ojciec miał takie właśnie y, cienie pod oczami. I y, ostatnio kupiłam sobie krem pod oczy z tej firmy Indeed Labs. Jak śledzicie mnie na Facebooku, to wiecie, że kupiłam ten krem. I to jest krem, który się nazywa eyesilix. I ja za niego zapłaciłam, nie wiem, połowa cena była piętnaście może euro.
I on jest świetny, on ma tutaj taki aplikator, więc nie musimy wkładać do niego palców. I po prostu uwielbiam ten krem. Nie wiem dlaczego, znaczy <laughs> nie mogę go porównać do innych kremów do oczu, ponieważ nie miałam innych kremów do oczu, ale ten krem naprawdę zrobił, że moje cienie pod oczami są o wiele mniejsze i, i nie są tak widoczne, także naprawdę polecam ten krem. I tutaj jest napisane, że ma dziesięć peptydów, dziesięć różnych peptydów. Ma zmniejszyć cienie pod oczami i zmarszczki. Jest tutaj piętnaście mililitrów i uważam, że starczy on mi na dość długi czas, bo jego się bardzo mało używa, nie trzeba go naprawdę dużo. Kolejna rzecz to z kolorówki to będzie Mary Louminizer i ja go kupiłam na ASOSie. Robiłam zakupy z ciuchami i mieli akurat Mary Louminizer, więc go kupiłam. Pewnie wiecie, jak wygląda, nie mam akurat go dzisiaj na sobie, ale na pewno wiecie, jak on wygląda na cerze. Cena około chyba dwadzieścia euro, ale jestem z tego tak zadowolona, że nie żałuję, że wydałam na to pieniądze. Wystarczy to mi na bardzo długi czas, bo jest na ba- naprawdę bardzo napigmentowany. Także tak, nie będę się wypowiadać dużo na ten temat, bo wszyscy pewnie wiecie, jak to wygląda. Kolejną rzecz, którą bardzo polubiłam, to jest Garnier y, woda, minera, minera, woda mineralna Garniera, tak! Napijmy się wody mineralnej z Garniera. O, to jest woda micelarna z Garniera i tutaj jest czterysta mililitrów i ona po prostu zastąpiła moją wodę mineralną. Mineralną. Co ja mam z tą wodą mineralną? Zastąpiła mi wodę micelarną z Biodermy i jest o wiele tańsza. Widziałam teraz w sklepach ogólnie chyba bardzo dużo y, dziewczyn tą wodę kupuje, bo y, jak chciałam ją ostatnio kupić, to wszędzie była y, sprzedana, wyprzedana. E, także tak, zmywa dobrze makijaż, maskarę, a wszystko praktycznie, nie muszę się męczyć, nie muszę nic pocierać moich rzęs. Także jest naprawdę super i naprawdę ją polecam. I dla osób, które używają Biodermy i chcą się przerzuci-, przerzucić na coś tańszego, e, polecam właśnie Garniera. Kolejna rzecz to jest płyn do mycia ciała z Nivea i kupiłam e, ten płyn do mycia ciała z Nivea w tym samym czasie kupiłam ten e, krem pod oczy. I to jest e, lilia wodna z olejkami i muszę Wam powiedzieć, że Zapach tego jest po prostu nieziemski i um, kosztowało chyba ze dwa euro i po prostu uwielbiam ten żel pod prysznic. Muszę spróbować inne zapachy i zobaczyć, czy y, też będzie działać tak jak ten, bo on jest taki bardzo nawilżający i tak fajnie się pieni i w ogóle przyjemnie się nim myć y, pod prysznicem, także on jest naprawdę super. I teraz do takich rzeczy, które nie są kosmetyczne, ani takie ciekawe dość. Pokażę Wam, ostatnio zaczęłam często chodzić w małych kolczykach, dlatego że ja w pracy nie mogę mieć długich kolczyków, więc ostatnio zaczęłam kupywać takie małe kolczyki i chcę Wam pokazać, jakie mam. I ostatnio właśnie moje małe kolczyki, nie wiem, czy to będzie widać, e, po prostu te wszystkie, które tutaj Wam pokazuję, uwielbiam. Nie wiem, może tak Wam pokażę. E, te wszystkie kolczyki tutaj po prostu są prześliczne i ja je tak lubię i codziennie je zmieniam. Właściwie dzisiaj założę kotki. Napiszę Wam na dole, gdzie e, kupiłam te wszystkie kolczyki, ale po prostu e, w pracy, jak nie mogę nosić jakichś większych kolczyków, to zawsze sięgam po takie i one zawsze wyglądają po prostu słodko. E, także ostatnio bardzo polubiłam takie kolczyki. Kolejną rzecz. E, u nas w sklepie Home Store and More, i wydaje mi się, że tego sklepu nie ma w Polsce, e, jest przecena na świeczki Yankee Candle o połowę ceny. I po prostu musiałam tam pojechać um, te duże takie świeczki, a później kupiłam um, woski. Ale ja nie wiedziałam, ja myślałam, że to są takie małe świeczuszki. E, I później się dowiedziałam, że to jest wosk i że do wosku trzeba kominek. Więc pojechałam do tego samego sklepu i kupiłam kominek. On ma takie bardzo ładne e, tutaj kwiatuszki, jest całe białe i tutaj już palę jeden wosk w nim. I to jest wosk, który się nazywa Waiki Melon i ja po prostu chciałam sobie kupić e, świeczkę tu dużo taką e, o tym zapachu, ale stwierdziłam, że jak mam kominek, to już e, będę e, paliła ten zapach w kominku i po prostu ten zapach roznosi się po całym moim domu i nieważne, czy ja mam drzwi od pokoju zamknięte, czy nie, ale ten zapach jest w całym domu i Mm, bardzo, bardzo lubię ten zapach, więc mam taki wosk i mam jeszcze trzy inne. Mam Child's Wish, Pink Dragon Fruit i e, Spiced Orange na święta sobie kupiłam i one kosztowały po siedemdziesiąt pięć centów, bo były o połowę e, tańsze, także jak jesteście w Irlandii, lećcie do tego sklepu Home Store and More, bo przecena trwa cały sierpień i e, po prostu do wykończenia zapasów. Także tak. I kolejne dwie rzeczy to są rzeczy do jedzenia i postanowiłam je tutaj wrzucić, bo nie wiem, czy one są w Polsce, ale po prostu ostatnio często je jem. I pierwsza rzecz to coś, co kupiłam dość niedawno i po prostu bardzo mi to posmakowało. To jest ten rice cakes, nie wiem, jak to się w Polsce nazywa, ja na to mówię styropian, z firmy Kelkin i one są o smaku jabłka i cynamonu. Mają czterdzieści cztery kalorie na jeden ten taki, na jeden, czyli taki jeden ma czterdzieści cztery kalorie. I one są po prostu super, tak o, jak chcę coś sobie przekąsić, to biorę sobie jedno, czy tam dwa i um, po prostu jem tak sobie bez niczego i one są super. No oczywiście można kupić takie bezsmakowe i dodać sobie, nie wiem, dżem, czy e, ser, czy szynkę na to i po prostu zrobić z tego kanapkę, ale one są właśnie takie fajne, że już mają ten smak w sobie um, i po prostu fajnie, jak nam się chce jeść, e, coś, coś bym takiego małego zjadła, to właśnie sięgam często e, po to. I mają cukier na trzecim miejscu, no ale nieźle. E, I kolejna rzecz e, to są batony, które widziałam na Instagramie e, pewnej dziewczyny. Nie pamiętam, jak ona już się nazywa, ale ona codziennie zamieszczała e, to, co jadła, zdjęcia tego, co je. I często pokazywała e, właśnie te batony. Ja nie wiem, jak tą firmę się wymawia. Nakd? Nie wiem, nie mam pojęcia, zostawię to dla Was. Może Wy wiecie, jak to się wymawia. I to są batony akurat o smaku em, szarlotki, apple pie. E, I muszę Wam powiedzieć, że one po prostu e, za pierwszym razem, jak je spróbowałam, nie byłam na sto procent przekonana na temat e, tych e, batonów, ale teraz po prostu je uwielbiam i wiem, że są dość zdrowe, nie mają dodanego, tutaj piszę sto procent naturalne, jest to jedna z Twoich pięciu owoców i warzyw dziennie, nie mają dodanego cukru, je, są wegańskie, um, no i ogólnie wszystko jest w nich super. Tutaj skład jest y, same jakieś y, jabłka, rodzynki, um, sok z jabłek, um, E, te migdały, cynamon, e, no ogólnie czego tylko chcemy. I e, jeden baton ma dziewięćdziesiąt osiem kalorii, także nieźle jak na batona, który smakuje naprawdę dobrze. Są różne smaki, można kupić je też z czekoladą, e, jakieś tam różne mieszane e, owoce, truskawkowe, e, malinowe, no wyboru jest po prostu tyle. I ostatnio zaczęli też mieć te batony w Tesco i w Dansie, także można je dostać praktycznie teraz wszędzie, nie tylko w tych sklepach z zdrową żywnością. I takie opakowanie pięciu, tutaj pięć jest chyba, nie? Cztery, kosztuje trzy czy cztery euro, także naprawdę super i są dość zdrowe, także tak. No i to było na tyle. Wiem, chyba ten filmik nie jest najkrótszy z moich filmików, no ale co mogę zrobić, jeśli ja tak lubię gadać? <laughs> Więc mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeśli macie któryś z tych produktów, dajcie mi znać na dole, czy u Was się sprawdziły i e, może też były Waszymi ulubieńcami na miesiąc sierpień. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i do zobaczenia w kolejnym. Buziaczki, pa pa!